Nie ma żadnej kartki. I co teraz?
Nie poddamy się. Punkt dla Belli.
3, 2, 1, już!
Udało się! Mamy litery! Patrzcie, zamek też się zaświecił! Podświetlone litery to hasło do kłódki. Jade, podyktuj!
R, O, Y, G, B, I, V. Chwila. Czerwony, żółty, pomarańczowy, zielony, niebieski i fiolet. Świecą się kolorami tęczy. Uszczypnij mnie, bo nie wiem, czy śnie.
Ja też. Znaczy, będę w niebie, jeśli zrobisz mi włosy.
Następna!
A moje też?
Czyli teraz lubicie, jak to robię?
Teraz? Jak zawsze!
Ale te na wybieg wam się nie podobały.
To dla nas bardzo ważne. Wybacz, jeśli byłyśmy niemiłe.
Luzik, rozumiem, dzięki. No to jak, robimy tę wielką ucieczkę, czy nie?
A może damy sobie z tym spokój i zamiast tego wystylizujesz nas do pokazu?
Ja na pewno bym to nosiła. Ta stylizacja powala. Taki kolor chciałaś? Bella, Bi, bo pani Wright nas złapie na spaniu. Pochrapuje, kiedy się śmieje. Zabawne, co? <laughs>
Dzięki. Mówię ci, całą noc myślałam o konkursie. Takie praktyki zmieniłyby moje życie.
Tak samo, jeśli wylecisz z Rainbow High.
Może wyślę zdjęcie i wygraną mam w kieszeni.
Bi, stop! Naprawdę, ryzyko nie jest tego warte.
Jasne, masz rację. Dobranoc.
Mam cię!
Jade! Cześć! Co za niezwykły przypadek.
Tak? Mieszkam z tobą. Jeszcze widziałam, że cały dzień sprawdzasz SMS-y. Byłam pewna, że się wymkniesz, żeby pstryknąć projekt.
Byłby idealny na wejście do konkursu. Zrobię tak zdjęcie, że nikt tego nie zobaczy.
Przestań! Nic nie mów i nawet o tym nie myśl. Tyle starań, żeby dostać się do Rainbow High i chcesz to stracić na rzecz letnich praktyk?
Z kobietą, która zadbałaby o moją karierę, gdy skończę szkołę? Naprawdę tego chcę, Jade.
Rozumiem cię serio, ale gdy zrobisz zdjęcie, złapią cię, wyrzucą. I co jak nie wygrasz tych praktyk?
Wtedy wszystko stracę.
Zgadza się.
Masz rację. To bez sensu.
Przepraszam, Bi. Wiem, jak to boli, ale zalicz to i będziesz miała własne Tony Town.
Tak, mam nadzieję. Co teraz mam robić? W ogóle nie chce mi się spać.
No to nie śpij. Możemy się bawić. Zróbmy sobie nocną jazdę przez Rainbow High.
<laughs> Dzięki, Jade. Już mi lepiej.
Dla ciebie wszystko.
Proszę, nie znienawidź mnie. Zrobiłam to. Co? Broadway z Ramoną Barnes. Musiałam.
Pi, zgubiłaś rozum?
W porządku, nikt nie widział. Dobrze mi poszło.
<clears throat> Dziękuję. Chcę coś ogłosić. Mamy studentkę, której praca zwróciła moją uwagę, Bella Parker.
Ja? Naprawdę?
Ty? Naprawdę. Twój projekt jest naprawdę pomysłowy.
Gratulacje!
Super!
Miałaś pecha, bo wiemy, że w nocy zrobiłaś zdjęcie swojego projektu.
Ja? Nie, znaczy, no tak.
Bella, proszę cię. Zasady są jasne. Doszłaś do końca swojej drogi. Spakuj rzeczy i czekaj na mnie w biurze.
Dlaczego?
Co się
Co się stało?
Nie.
Dlaczego?
Masz czasu na pożegnania. Reszta grupy musi pracować. Zostałaś wyproszona.
Mela!
Bi!
Kochana, tak przykro.
Nie płacz. Jak mogli cię wyrzucić?
Idę pożegnać się z Bellą. Lepiej zostań tutaj. Nie chcę, żeby do czegoś doszło. Będę tęsknić za tobą jak nie wiem.
Też będę tęsknić za tobą. Nie. Mama przyjechała. Muszę iść.
Nie martw się.
Spotkamy się niedługo.
Jestem z tobą.
Do zobaczenia.
Zawsze będziesz w naszej grupie, wiesz? Nikt nie zajmie twojego miejsca.
Nie wierzę! Wróciłam!
Hello! <laughs> Jestem Stella, to są Daria i Cheryl. Jak widać, wygodnie ci u nas na kanapie.
Hej, ja bardzo przepraszam, chwilę przysnęłam. O, to był bardzo pracowity poranek.
Nie chcę być niegrzeczna, ale co ty robisz u nas?
Myślałam, że wiecie, jestem z wami w ekipie, mam tu mieszkać. Zgadzacie się?
<laughs> Spokojnie, nie jesteś pierwsza.
Kto nie pierwsza?
Lokatorka.
No tak, pierwsza była Sloan, wyprowadziła się na drugi dzień, bo jak powiedziała, nie może żyć w takim stresie, jak u niej w średniej szkole. Ale na szczęście zostawiła nam słodycze.
Po niej przyszła Lindsay. Wyrzucono ją, zanim się rozpakowała. Przykre to było.
Skąd jej przyszło do głowy, że zaliczy zajęcia z Vintage sama? I że nikt tego nie zauważy?
A więc będę trzecią z kolei lokatorką w tym semestrze? O.
Tak, czasami myślimy, że ten pokój jest jak przeklęty.
No dobra, chodźmy zrobić francuskie tosty. Umieram z głodu.
O, dzięki.
Ależ proszę, czas na herbatę. Mów, bo czas na zwierzenia.
O?
Chwila szczerości, albo no wiesz, opowiedz, co zrobiłaś, że nie wyrzucono cię z Rainbow High?
Moja historia jest właściwie...
Bella, przykro mi, że nie mieszkasz z przyjaciółkami, ale mnie możesz zaufać. Albo jeśli chcesz sprawdzić nowy sprzęt na Rainbow Union, czy...
Dlaczego jej przerwałaś, kiedy zaczęła?
Fajnie, kiedy można zacząć od nowa. Najlepiej użyć dyrektorki artystycznej. Przynajmniej dopóki będziesz tą złą.
Już nigdy nie złamię zasad. Słowo dane na wieki dotrzymane. <laughs>
Nie ma to jak dobry skandal. Taki jak gdy z księciem Derylem zgubiliśmy się, żeglując jego mega jachtem na Bałkanach.
To prawda, że pani Wright przywróciła cię, bo zdjęłaś jej kota z płonącego drzewa?
Słyszałam, że studiowałaś prawo i znalazłaś lukę w regulaminie Rainbow.
Bo wiesz, wszyscy na Wydziale Kosmetologii mówią, że nie jesteś prawdziwą Bellą, tylko wyglądasz jak ona, bo masz super perukę.
Okej, to wszystko to jakieś bzdury.
Więc mów, co zrobiłaś, żeby wrócić. Szukam inspiracji do piosenki, którą piszę, a twoja historia jest idealna.
No więc to było takie... A co tam w waszej grupie? Macie już pomysł na wasz występ? Nie mogę się...
To ona idzie tu.
Bardzo nam miło poznać w końcu słynną Bellę Parker osobiście.
Nie, raczej nie jestem słynna.
Ależ tak, jesteś.
Okej.
Jestem Laurel, a to moja siostra Holly. Twoje fanki i nie możemy się doczekać, żeby dowiedzieć się więcej o tobie.
Klik, klik!
Hej Bella, chciałem tylko powiedzieć...
Nie, nie dziś, Colin.
Hej Bella, Crystal Bailey, główna wydawczyni w kadrze. Czy udzielisz mi wywiadu na wyłączność o twoim powrocie do Rainbow High?
Ja pomyślę o tym. Jestem Kaja Hart, znana jako swatka w dwa serca. Łączę wszystko, od ubrań przyjaciół do bratnich dusz. Hej, a co powiesz na tego Colina? Colin? Nigdy. Ja... Moglibyście razem poprawić twój wizerunek. Pomyśl o wywiadzie.
Hej, Bella, daj nam znać, jeśli czegoś ci trzeba, żeby wrócić do gry.
Jesteśmy z tobą.
Pożyczę ci książkę zasad w Rainbow High. Na marginesach są moje uwagi.
Hej, Bella, tak?
Ty znasz moje imię? Jestem wielką fanką twojego kanału Content z Karmą, a twój przewodnik stylu jest moją biblią mody.
O, miła jesteś. Daję głowę, że każdy pyta, jakim cudem cię przywrócili. Ale ja chcę zaprosić cię do mojego show i powiedzieć twoją historię, twoim głosem.
Wow, dzięki ci, ale ja w zasadzie...
Zastanów się, to pa!
Ah.
<laughs> Co tutaj robisz?
O, nic. Przepraszam. Było otwarte, a mnie potrzebne jest ciche miejsce, żeby pomyśleć. Mogę wyjść.
W porządku, zostań. A co tam?
Dzięki. Nie wiem, co się zmieniło. Rainbow High, czy przyjaciółki? Czy ja?
Obstawiam, że to wszystko. Wiem, jak się czujesz. Ja też mam problem z przyjaciółką.
Ainsley?
Stresuję się, bo doszedł jej nowy temat w projekcie i chcę to robić całkiem sama. Kompletnie mnie odsunęła.
Wiem, że w Rainbow High najważniejsza jest moda, ale ja czasem czuję, że to jest presja, akcja ucisk, pot i upór. Okropne.
<laughs> Presja? <laughs> Czuję to. Hej, chcesz zrzucić z siebie tę presję? To chodźmy stąd.
Wow, szybciej! Tego mi trzeba!
I mnie! Za każdym razem, kiedy chcesz się odstresować, wiesz, gdzie mnie szukać.
Dziękuję!
Witamy na Tygodniu Stylu!
Tydzień stylu w Rainbow High to prawdziwie odlotowe wydarzenie. Tu nie ma granic.
Ale praca musi być na temat. Wasze projekty mają przenieść gości w niezwykłe królestwo wyjątkowych, kreatywnych i innowacyjnych dzieł. W skrócie, zaskoczcie mnie i naszego specjalnego jurora.
Zdarza się to co 3 lata, więc dla wielu z was to jedyna, jedyna w życiu szansa, by podbić tydzień stylu. Wchodzę w to!
Wchodzę w to.
Dokładne przemyślenie motywu jest kluczem, by dobrze wykonać ten projekt. Więc nadszedł już czas, by poznać tegoroczny motyw.
Proszę otwierać.
A motywem Tygodniu Stylu jest perspektywa.
Hej! Jade, dołączysz do nas. Musisz.
Dzięki, ale ja chciałam... <gasps> Jet Dawson! Robin Sterling!
Robin mówiła, że robisz świetny makijaż. Dołącz do nas.
Wow, wow. Ja chciałam pracować z Belle, bo... Tak, chcę dołączyć do was.
Dalej, laski! Wygrana jest nasza!
Czy pracujesz z Jade? Jeśli nie, chodź do mnie i G.
<sighs> Jasne! Do dzieła! Zróbmy to razem!
Jade nie chce pracować z nami? A tam niech spada. Sama wybrała.
To prawda! Hashtag nie to nie! Nasz modowy skład rozwali konkurencję!
Hej, czy mogę zająć chwilę?
Czego niby chcesz? Już miałaś swój czas.
To Jet Dawson i Robin Sterling i... Zgodziły się, byś dołączyła.
O, łaskawie mi pozwoliły. Nie, dzięki. Znalazłam już grupę, która chce pracować ze mną.
Odrzucasz szansę naszej współpracy? Walczyłam o ciebie.
To widocznie nie warto było aż tak się starać.
Wysłuchaj mnie, proszę.
Jaki jest wasz cel badawczy?
Pokazać, że moda zmienia perspektywy każdej z nas.
Więc myślimy nad taką apką, w której można ubierać dowolną osobę.
Genialnie.
<laughs> Ale zrobimy to tak <laughs> fajnie.
Podrobić aplikację jest bardzo łatwo. Celem tygodnia stylu jest innowacja. Coś rewolucyjnego. Kompletna nowość.
A dzięki temu nasza rewolucja uda się!
<laughs> Jeśli nie, mnie w to nie mieszajcie. O, i upadł nasz plan.
Spokojnie, stój tu, ja zaraz wrócę. Hej, Jade! A muszę już iść.
Ja też.
Jade, poczekaj. Czas na rozmowę. Wow! Tak długich rzęs jeszcze nie widziałam. Elegancko już o poranku.
Ha, ha. Wiem, te rzęsy są odporne na wodę, piankę i... Da! Ten ruch. Będę teraz tworzyć jakiś silny środek myjący, więc może ty opowiesz historię?
Ach, kiedy mnie wyrzucono, nie było mi łatwo. Miałaś wtedy rację, a ja nie posłuchałam. Jeden błąd zniszczył marzenia o nauce w Rainbow High, a tym samym straciłam wyjątkową szansę, by zostać stażystką Ramony Barnes. Podjęłam więc ryzyko i spróbowałam. Przekonałam moją mamę, żebyśmy jakoś odzyskały moje podanie.
Ale nie przesyłałaś go mailem?
<laughs> Nie. Ramona Barnes jest staromodna. Wolała wydruki wysłane pocztą i z pieczątkami.
Wow, nieźle.
Przesyłka była już w drodze. Pojechałyśmy więc do Nowego Jorku, by odzyskać kopertę od pani Barnes.
Wow, pojechałyście na jej show na Broadway? Udało się?
Ledwo. Potem dostarczyłam ją do Rainbow High i zostawiłam wiadomość z grzeczną prośbą, by pani Wright rozważyła mój powrót. Żartuję. Dzwoniłam do niej dzień w dzień i błagałam, by jeszcze to przemyślała.
A potem?
Uwaga! Proszę już wracać do swoich grup. Czas kończyć projekty.
No nie, znów!
Najwyżej się spóźnimy, co? Powtarzam! Proszę zostawić inne sprawy. Zaczynamy próbę generalną.
O, już. Idziemy. Więc nachalnie błagałaś panią Wright o zgodę, no i co? Zgodziła się?
<laughs> No jasne. Powiedziała, że rozważy mój powrót tu, lecz zależało jej, bym poniosła stosowne konsekwencje za złamanie zasad.
Auć! Powiało grozą.
Wiem. Prace społeczne przez cały semestr i pucowanie jednorożca. Wieczorami starannie.
Całkiem sporo.
Ale dzięki tej pracy mogę być znów w Rainbow High, więc warto.
Wow, dzięki, że mówisz. W sumie, będę szczera, jednorożec ostatnio lśni jak nigdy.
<laughs>
Ależ tęskniłam.
Uwaga, pracusie! Czas na ostatnie poprawki w waszych projektach. I może na chłodny prysznic po wielu dniach. Zaczynamy już za godzinę. Życzę wam albo kolodzenia.
Co wy robicie?
Powoli, nie wszyscy naraz. Każdy chce się cieszyć salonem. Może zrobimy kolejkę? Ostatnio, gdy tu byłam, kolory tęczy były wszędzie. Na niebie, kryształach. Ta ścieżka to początek tęczy.
To co teraz zrobimy?
Przeciśniemy się. Dosyć! Musicie działać razem, by to naprawić.
Słyszycie? Wszystko w waszych rękach.
Tak! Och, wiedziałam, że się uda.
Bo działaliście razem, tak?
Na razie mamy mural, sztukę włókna, obiekt ze zgrzewanego metalu, rzeźbę, interaktywny projekt.
Mamy tyle świetnych pomysłów i kocham każdy.
Ja też, ale najwyraźniej mamy ich chyba zbyt wiele.
Wiem, ale jak mamy wybrać ten jedyny? Ach.
Stosując pełną analizę?
Albo wrzucając je tutaj, żebyśmy go wylosowały.
Czyli zdecyduje za nas los? <laughs> Haha, jestem za.
Mural? Czemu nie?
Ale czy to nie jest takie trochę nijakie? I pewnie nikogo tym nie powalimy.
Wiem, o co ci chodzi. Niech to będzie rozgrzewka do kolejnego.
Rzeźba! To nowe dla nas.
Tak, ale nie wiem, czy to dobry wybór dla tej przestrzeni. Rainbow Union ma już ogromne drzewo. Czy potrzeba tu jeszcze rzeźby?
Hejka, jak tam wam idzie z projektem?
Ach. A co u ciebie?
Tak samo, wciąż jeszcze walczę z tym testem na prawdziwy kolor.
Podeszłam już chyba 6 razy, ale nawet kiedy daję różne odpowiedzi, nadal mam to samo. Nigdy nie poznam tego koloru.
Kto powiedział, że ma być tylko jeden? Rainbow High chce, aby twoje prawdziwe kolory błyszczały. Jeden albo wszystkie kolory.
Wiem, ale...
Jeden kolor we wszystkich projektach? Nudne.
Jak w sztuce. Chodzi o połączenie wszystkich kolorów, które cię kręcą w odpowiedniej kombinacji. Uwielbiam to, że masz tyle talentów, Amaya. I nieważne, co mówi jakiś test.
I jesteś dobra w tylu rzeczach.
Więc może suma wszystkich barw jest moim kolorem?
Może Bella i ja też musimy posłuchać tej rady.
To samo pomyślałam.
O co chodzi?
Potrzymaj. Nie musimy skupiać się na jednej sugestii, ale wybrać tyle, ile nas zainspiruje.
To jest to! Duża instalacja. I...
Sztuka włókna.
Sztuka włókna i instalacja. <laughs> Haha, podoba mi się. Ale nadal chyba czegoś tutaj brakuje. Może jeszcze jeden pomysł?
Amaja, losuj.
Ulubiony kolor.
Więc instalacja sztuki włókna w jakim kolorze, Amaya?
To jasne, we wszystkich.
<laughs>
O, Ruby, Bella, jaka cudna przemiana drzewa w Rainbow Union! Teraz jest naprawdę tęczowe. To musiała być mega praca.
Dzięki, ale ktoś nam w niej bardzo pomógł. A najlepsza część, Amaya?
Zostawimy przy pniu różne włóczki, aby każdy, kto chce, mógł wydziergać kolejny rządek w swoim ulubionym kolorze.
Żeby nasze dzieło mogło się rozwijać i zmieniać. Tak jak my, studiując w Rainbow High.
O, co za ekstra pomysł!
I ja.
Naprzód, Rainbow!
Mogę więc dodać swój rządek?
Pewnie.
Jasne.
Jasne.
Razem błyskoczar!
Błyskoczar!
Błyskoczar! Portale tworzą nasze pupile z błyskoczaru?
Chwila! Skąd to wiesz?
Ale przecież jesteśmy w Rainbow World. Brakuje jej iskry, prawda?
Nie. Ho, ho, ho.
O, super!
To wcale nie jest zwykła wanna. Bello, zechcesz tu podejść?
Absolutnie.
Proszę, abyś wsypała błyskoczar z torebki do wanny.
A potem wybiorę kolory i umyję moją owieczkę.
Właśnie tak. Szybko się uczysz zasad Rainbow World. Brawo, moja Bello. W trakcie nauki odkryjesz, ile koloru potrzeba do idealnej kąpieli. Ale to bardzo dobra pierwsza próba.
Jak to zrobiła? Mnie to zajęło tygodnie.
Kto jest gotów na kąpiel? Ty jesteś!
Twoja owieczka jest już pełna płynnej tęczy.
Więc mogę skoczyć przez portal. Muszę ją tylko trochę podrapać, tak?
Znowu racja, ale jeszcze nie jesteś gotowa. To trochę trwa. Zapytaj Sany.
To nie zajęło mi dużo czasu. To tylko dużo nauki.
Zgoda, ale to nie zmienia faktu. Violet, teraz twoja kolej.
Znam tę minę.
Ej, jaką minę?
Minę, mam pewien pomysł. Jeszcze nie jesteś gotowa.
Może nie jestem gotowa, ale mogę to zrobić i to dobrze.
To nowy świat, Bi. Bądźmy ostrożne.
Tak, masz rację. Ale z ciebie jest słodziak. O nie! Ja nie chciałam! Wracaj! Znalazłam się na początku tęczy? Jej!
Never knew about this place. Now I found it here and my mind is spinning. So much to explore, I'm amazed. 'Cause we're not at the end, it's all just beginning. Can't believe Believe my eyes, crystal colors glowing, beautiful design. I never wanna let go of the start of the rainbow. I never wanna let go of the start of the rainbow.
Myślę, że powinniśmy już wracać, dobrze? A co to? Nie masz płynnej tęczy! O nie! Masz trochę błyskoczaru na zbyciu? Pożyczysz mi? Zapłacę! Proszę! No i co teraz? Zostaniemy tu! Jade miała rację. O, co ja narobiłam? Ach, ale mam ciebie.
Przeczuwałam, że cię tu znajdę.
Sunny, całe szczęście! Twój tęczuś jest pusty. Jak teraz wrócimy?
<laughs> Pani Morton pokazała mi sztuczkę.
O, przenośna płynna tęcza. Świetny pomysł. Jak nas tu znalazłaś?
A nasze pupile pochodzą z początku tęczy. Lubią odwiedzać dom, więc strzelałam.
Wracamy więc?
Tak, zanim ktoś inny to zauważy.
O, sprytna małpka.
Nikomu nie powiem.
Dzięki, ale ja muszę się przyznać. Przepraszam, pani Morton? Chcę coś powiedzieć. Stworzyłam portal z płynnej tęczy i przeskoczyłam na jej początek. Przepraszam. To był błąd.
Ach, rozczarowałaś mnie. Po wszystkim, co mówiłam?
Wiem.
To dobrze, że chcesz wielkich przygód, ale musisz się słuchać.
Zrozumiałam. O tak, utknęłabym tam, gdyby nie Sunny. Znalazła nas i ocaliła. Jest wspaniała.
Brawo, Sunny. Charówka się opłaciła.
A, bo chcę pomagać i zapunktować. Ja wiem, co robię.
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Emotka serca!